Witam, dzisiaj do naprawy mam soundbara z Sony. Nie mam żadnego filmu z rozbiórki, ani z szukania przyczyny, czemu nie działa, ale po pomiarach doszedłem do tego, że ten układ, to jest sterowanie przetwornicą, czy ten układ, o nie wyostrzyło, ten układ, ten tutaj, to jest EUP3482A. Nie podaje dalej napięcia, to zdaje się jest sterowanie przetwornicą. Będziemy go wylutowywać i wymieniać. Tutaj mam, nie wiem, czy to widać, o, zamiennik z Chin. 10 sztuk w zasadzie zamówiłem, bo kosztowało dużo, koszt był dużo tańszy niż na miejscu kupić. Tyle trzeba było poczekać, ale że to się nie śpieszy, bo to też jest z elektrośmieci, ze zbiórki jakiejś z elektrośmieciami, nie pamiętam już, chyba jakaś akcja była, że zbierali u nas elektrośmieci i stamtąd był. W każdym razie koszt to jest, nie pamiętam, 5 zł. Jeśli się uda, to za 5 zł będziemy mieć fajnego soundbara. Zobaczymy, zabieram się za lutowanie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Samego procesu nie będę nagrywał, bo to nudne jest. Użyję do tego lutownicy na gorące powietrze, żeby wylutować ten układ. Zobaczymy, co wyjdzie. Więc tak, udało się po wymianie tego elementu uruchomić ten soundbar, z tym, że o, tak widać lepiej, z tym, że nie działa, klawiatura nie reaguje, ale muzyka leci. Nie mam pilota niestety, ale mam aplikację pilota w telefonie. Udało się dopasować coś tam. Mimo wszystko chciałbym, żeby ta klawiatura działała, bo teraz, tak jak mówię, no nic się nie da zrobić. Nie reaguje w ogóle na klawiaturę. Podświetlenie, no nic, będę szukał dalej. Jestem w połowie naprawy, jest sukces, są postępy, bo udało się uruchomić. Bardzo się cieszę z tego, ale no rozbiorę jeszcze, czy może jakieś zalanie nie było. No zobaczymy. Nie wiem, ile czasu też to leżało na zewnątrz. A leżało na zewnątrz, było delikatnie wilgotne na pewno. To jeszcze kurczę latem, jakaś końcówka wakacji była, to to przytargałem i teraz dopiero znalazłem chwilę czasu, żeby coś z tym zrobić. No ale samo to działa, tak jak mówię. Jeszcze muszę zrobić, no poskładać wszystko do kupy później, na pewno będzie ten dźwięk trochę inny, bo jednak robi za komorę rezonansową obudowa. W każdym razie udało się uruchomić. Walczymy dalej, zobaczymy, co będzie. Czy uda się uruchomić jeszcze, żeby klawiatura działała. Kolejna część walki o klawiaturę, o działanie klawiatury. Tutaj jest taki układ.
Zamówiłem takie układy z AliExpress, najtaniej. I będziemy próbować wylutować tego i w jego miejscu wylutować tego, bo on ma mapę przycisków, przez niego przechodzą przyciski, a skoro pilot działa, no to coś jest tutaj. Taśmy sprawdzone też były, więc taśmy też bym wykluczył, no i zobaczymy. Lutujemy, zamienimy, zobaczymy, co wyjdzie z tego. Ok, mamy wylutowane. Teraz będziemy próbować lutować nowy. Żeby teraz go dobrze ustawić. Tak, i spróbuję go sobie złapać. Dobrze ustawić i złapać brzegami. Jeszcze raz. O. Dobra, sprawdzimy, czy dobrze usiadł. Nie, muszę go trochę przesunąć. Muszę odsunąć telefon, bo mi zawadza teraz. Niestety przez moją nieuwagę niechcący wyrwałem jeden pad, ale dorobiłem ścieżkę. Dorobiłem ścieżkę i tutaj solder maską jest zabezpieczone. Składamy, zobaczymy, czy będzie działać, czy nie, czy się coś zmieniło, czy nie. Musiałem poprawić, bo mi trochę nierówno siadło, ruszyłem ręką i przesunął mi się układ. A teraz będę musiał po prostu podłączyć, sprawdzić, czy wszystko działa. Jak działa, to super. Niestety wymiana układu nic nie dała, dalej klawisze nie działają. Działa za to Bluetooth, działa sterowanie z telefonu. Tutaj, o, może tak pokażę. Głaśniam, ściszam, to działa. Wszystko mogę z telefonu sterować. Muzyka też leci.
Oh, darling.
Także po części naprawa udana, no mimo że tam ten jeden pad mi się wyrwał niechcący, zostało to naprawione. Na pewno to było do sterowania wyświetlaczem, bo sprawdzałem później ciągłość miernikiem i to było do sterowania właśnie wyświetlaczem, bo generalnie ten układ to jest sterownik, driver jakby tego wyświetlacza i on ma właśnie klawiaturę, sterowanie też klawiszami, tam jest matrix, nie pamiętam już ile klawiszy, coś innego musi być uszkodzone, niestety nie będę już szukał, co to może być. Poświęciłem i tak dużo czasu, to tylko w ramach hobby, chyba że kiedyś z nudów nie będę miał co robić, to To się za to wezmę, ewentualnie jak syn będzie chciał się czegoś nauczyć, może poszukać. Bo tutaj teraz też ze mną grzebie. Tam o, buduje sobie jakieś głośniki Bluetooth. Także zajawkę też ma. I tyle. W każdym razie cieszę się, bo to każda naprawa jakby rozwija, poszerza wiedzę. Trzeba trochę poszukać, za co odpowiedzialne jest na tych właśnie sprzętach takich jak ten soundbar, czy programator. Naprawiałem jakiś czas temu programator z pralki i nie wiedziałem do końca, jak działają przetwornice flyback i założyłem sobie, że naprawię mimo wszystko, obojętnie jakie będą koszta tego. Postaram się naprawić ten programator i udało się. Nie mam wideo, spędziłem trochę czasu nad tym, ale udało się. Najwięcej czasu chyba spędziłem na wygrzebywaniu żelu, którym był zalany ten programator. W każdym razie tam był przekaźnik uszkodzony i właśnie driver przetwornicy. Czytałem dość dużo o tym, szukałem jakichś wartościowych treści na temat właśnie flybacka. Ja generalnie wolę czytać niż oglądać filmy, chociaż nie ukrywam, że tutaj też oglądałem, jak działają, ale generalnie jestem nauczony wiedzę czerpać z materiałów pisanych. No nie wiem, to jeszcze z czasów chyba jak fora się przeglądało i ludzie się chętniej dzielili wiedzą, bo teraz każdy za pieniądze wszystko. A tak kiedyś można było, lepiej było moim zdaniem, można było za darmo czerpać tą wiedzę. Fora były zasypane różnymi rodzajami tutoriali. No to tyle, do następnego. Pozdrawiam i do kolejnej naprawy <laughs> albo modyfikacji udanej, albo mniej udanej, tak jak teraz.